Dzień dobry. Czy chcecie dowiedzieć się, jakie skarby z przeszłości zalegają pod naszymi stopami? Wsłuchajcie się w niezwykłą opowieść o zabytkach archeologicznych, o tym, jak je znaleziono, jak interpretowano oraz co stało się z nimi po wyjęciu z ziemi. Na Ostrowie Tumskim w Poznaniu przez kilkadziesiąt lat badań znaleziono wiele przedmiotów z czasów, kiedy Gród Piastowski był jeszcze nowo wybudowanym, modnym osiedlem. Między innymi wśród odkryć znalazło się kilka szklanych kostek. Znaleziska były niewielkie. Jedna kostka z pewnością zmieściłaby się Wam na paznokciu i to tym od małego palca. Choć wydawało się oczywiste, że kolorowe sześciany były fragmentami dawnych mozaik, to interpretację utrudniał fakt, że znajdowano je w różnych miejscach i w różnych warstwach kulturowych, czyli że wylądowały w ziemi w różnym czasie. Dokładniej między jedenastym a trzynastym wiekiem, co daje rozpiętość około dwustu lat. Uznano, że mozaika musiała pochodzić z jedenastego wieku właśnie, a reszta późniejszych znalezisk związana była z przemieszczaniem warstw ziemi. Przełom nastąpił w dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dziewiątym roku, kiedy archeolodzy pod kierunkiem profesor Hanny Koćki-Kręc odsłonili kaplicę przy Palatium Mieszka Pierwszego i wówczas poznajdowali jeszcze sporo identycznych kostek. Dziś, po wielu latach badań, wiemy, że nazbierało się ich ponad trzysta. Mieniły się kolorami czerwonym, niebieskim, zielonym, ale przede wszystkim złotym. Jeden fragment nawet wciąż był umocowany w tynku. Teraz nie było już wątpliwości, że mozaika, której fragmenty cierpliwie czekały na odkrycie przez kilkaset lat, zdobiła prezbiterium kaplicy pałacowej. Niestety, ilość znalezionych kostek nie pozwala na wyciągnięcie wniosków co do tematyki przedstawienia, ani jego rozmiaru. Żebyście jednak nie pomyśleli, że praca archeologa jest do niczego, jeśli nie potrafi on odpowiedzieć na takie pytania, spieszę, żeby wyprowadzić Was z błędu. Odnalezienie kostek pozwoliło dojść do wielu ważnych wniosków. Produkcja szkła w dawnych czasach była bardzo trudna, a wyroby z niego elitarne. Na terenie Polski w ogóle nie znaleziono śladów warsztatu, który mógłby wykonać kostki mozaikowe. Za to wiadomo, że sztuka zdobienia kościołów mozaiką narodziła się w Bizancjum, a tamtejsi mistrzowie pracowali w wielu różnych miejscach, których władcy mieli aspiracje, by w ich świątyniach móc się szczycić tak niezwykłymi obrazami. Tak było na Rusi Kijowskiej. Ponieważ zarówno mozaikę, jak i specjalistów od niej musiano importować, najbardziej prawdopodobne wydaje się sprowadzenie ich właśnie z Rusi bądź bezpośrednio z Cesarstwa Wschodniego.
Wiemy, że Bolesław Chrobry wydał córkę za księcia kijowskiego. Może przy okazji zaprosił do Poznania kilku z tamtejszych lub wykonujących w tamtych okolicach inne zlecenia rzemieślników. Na pewno wykorzystanie tak elitarnego sposobu zdobienia w kaplicy świadczy o jej bogactwie i reprezentacyjności. trzysta kostek, jak na ścienną mozaikę, to bardzo mało. W dodatku znajdowano je przecież w kilku miejscach wyspy, choć największy zbiór pochodzi właśnie z kaplicy Palatium. Co się z nimi działo przez ten czas? Otóż Palatium oraz kaplicę zniszczono podczas najazdu czeskiego księcia Brzetysława. W okolicach Palatium archeolodzy znaleźli naczynia ze śladami szkliwa, które nie było ozdobą, tylko pozostałością po przetapianiu szkła na coś innego. Taki średniowieczny recykling. Wspominałam, że produkcja szkła była elitarna? Nic dziwnego, że uznano, iż taki cenny materiał nie może się zmarnować. W konsekwencji jednak dziś po mozaice ze ściany kaplicy pozostały tylko nieliczne ślady w postaci drobniutkich kosteczek połyskujących pięknie i pozwalających rozwinąć wyobraźnię. Pani profesor sądzi, że ponieważ kaplica pałacowa poświęcona była Marii Pannie, to można przypuszczać, że taka właśnie tematyka zawarta była na obrazie mozaikowym. Co się dzieje z kostkami obecnie? Zostały dokładnie przebadane, także pod kątem techniki wykonania, oraz w większości zdeponowane w zbiorach Wydziału Archeologii Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, a także w innych magazynach, między innymi Muzeum Archeologicznego w Poznaniu. Jeśli chcecie zobaczyć je na własne oczy, obiecuję, że kilka z nich pojawi się niebawem w gablocie w rezerwacie archeologicznym Genius Loci na Ostrowie Tumskim. A więcej informacji na temat kostek mozaikowych z kaplicy przy Palatium Mieszka Pierwszego znajdziecie w filmie Muzeum Archeologicznego w Poznaniu, do którego link umieszczony jest w opisie. To wszystko na dziś. Do usłyszenia.